Więc zacząłeś spotykać się z dziewczyną i jest to początkowy etap waszej relacji. Może pierwszych kilka spotkań, kilka pierwszych tygodni, bądź dwa, trzy miesiące. No a ty poczułeś już coś do tej dziewczyny i zacząłeś jej o tym otwarcie mówić. Może powiedziałeś jej, że jest dla ciebie bardzo ważna, a może poszedłeś o krok dalej i powiedziałeś jej, że się w niej zakochałeś, a może nawet powiedziałeś jej, że ją kochasz. A ona nie dość, że nie powiedziała ci tego samego, to jeszcze od tego czasu zaczęła się po prostu wycofywać. Może powiedziała ci, abyście zwolnili, może powiedziała ci, że nie jest gotowa na związek, może powiedziała ci nawet, że lepiej, abyście zostali przyjaciółmi, bo to idzie do przodu zbyt szybko. Czy to brzmi dla ciebie znajomo? Jeżeli tak, to koniecznie obejrzyj ten materiał do końca. Powiem Ci więcej, nawet jeżeli to nie brzmi dla Ciebie znajomo, to i tak obejrzyj ten film do końca, dlatego że dziś porozmawiamy sobie na temat tego, w jaki sposób rozmawiać z kobietami o uczuciach. Kiedy to robić i dlaczego właśnie potencjalnie dziewczyna mogła Ci powiedzieć, żebyście zwolnili, że ona nie jest gotowa na związek, czy nawet żebyście pozostali przyjaciółmi, kiedy Ty opowiedziałeś jej o swoich uczuciach. Odpowiem Ci dzisiaj na te wszystkie pytania, tak więc, moi drodzy, zapraszam do odcinka. Jeszcze raz witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Moi drodzy, jedno małe słowo wstępu, jeżeli w tej chwili stoicie w obliczu skomplikowanej sytuacji z kobietą, z mężczyzną, co macie zrobić? Napiszcie do mnie maila. Zrobię co mogę, aby Wam pomóc. Tak samo, jeżeli mierzycie się z uzależnieniem od pornografii i chcecie przyspieszyć swój proces wychodzenia z tego nałogu, napiszcie do mnie maila. Zrobię co mogę, aby Wam pomóc. Tymczasem przechodzimy do konkretów i do tematu tego odcinka. Panowie i panie, bo wiem, że również jesteście po drugiej stronie. Słuchajcie, poruszam dziś temat rozmawiania o uczuciach z kobietami nie bez powodu. Dlaczego? Panowie, bardzo często ostatnimi czasy piszecie do mnie maile, rozmawiamy w trakcie konsultacji skype'owych i powtarza się ten sam scenariusz. Poznajecie dziewczynę, jest bardzo fajnie, podoba Wam się fizycznie, okazuje się, że ma również fajny charakter, no i bardzo szybko zaczynacie coś do niej czuć. I nie ma w tym nic złego, ale również bardzo często zaczynacie mówić jej otwarcie o swoich uczuciach.
W tym też nie ma nic złego, ale robicie to po prostu zbyt szybko. Robicie to wtedy, kiedy ta kobieta nie jest jeszcze na to gotowa. I ten przypadek, tego typu sytuacja powtarza się nagminnie w sytuacjach wielu z Was. Dlatego panowie, dzisiaj omówimy sobie konkretnie ten temat. Wiem, że po drugiej stronie jest również wcale nie tak mało kobiet, więc dziewczyny, dajcie znać później w komentarzach, co wy myślicie na ten temat, tak aby chłopaki również wiedziały, jakie jest wasze zdanie. A tymczasem przejdźmy do konkretów i do pierwszej bardzo istotnej informacji dla Was, moi drodzy. Słuchajcie, pierwsza istotna informacja, jaką chcę Wam dzisiaj przekazać, jest taka, że kobiety zakochują się wolniej niż mężczyźni. Zazwyczaj. Słuchajcie, u nas przebiega to zazwyczaj bardzo szybko. Kiedy mężczyzna zaczyna się spotykać z kobietą, która mu się podoba fizycznie, jeżeli okazuje się, że ma ona również wiele do zaoferowania, jeżeli chodzi o charakter, jeżeli jeszcze okazuje się, że w łóżku jest super, to ten mężczyzna po kilku randkach może mieć poczucie, że się zakochał, że się na pewno zauroczył. No i bardzo chętnie niektórzy mężczyźni wyrzucają te uczucia kawa na ławę w bardzo wczesnym etapie relacji, o czym za moment sobie jeszcze porozmawiamy. A jak to wygląda u kobiet? U kobiet zazwyczaj wygląda to nieco inaczej. Kobiety potrzebują więcej czasu. Kobiety potrzebują emocjonalnego połączenia ze swoim partnerem i ich uczucia rozwijają się nieco wolniej. Natomiast jeżeli już kobieta poczuje coś do mężczyzny, jak już kobieta zakocha się w jakimś mężczyźnie, panowie, gwarantuję Wam, że będzie ona emanować tym uczuciem, będzie ona chciała Wam mówić codziennie, ile do Was czuje i będzie naprawdę bardzo wylewna w swoich uczuciach, zazwyczaj, kiedy już coś do Was poczuje. Bo kiedy ona jeszcze nie wie, co do Was czuje, lepiej, żebyście zbyt dużo o swoich uczuciach nie mówili, a przynajmniej abyście nie mówili jej, że się w niej zakochaliście bądź że ją kochacie. Ale dobrze, moi drodzy, chronologicznie przejdźmy w takim razie do drugiej bardzo istotnej informacji dla Was. Dlaczego w takim razie kobieta może się wycofać, kiedy Ty zaczniesz jej zbyt dużo mówić na temat swoich uczuć? I zaznaczę tutaj jedną kwestię. Ja w tym momencie nie chcę Cię przekonywać do tego, abyś Ty się wzbraniał z mówieniem o swoich uczuciach, tak? Abyś Ty to skrywał w sobie, abyś Ty dusił w sobie to, co od dawna chciałeś jej powiedzieć. Natomiast fakty są takie, że jeżeli Ty bardzo szybko zaczniesz mówić kobiecie o swoich uczuciach, zaczniesz jej mówić o tym, że się w niej zakochałeś, albo jeszcze, co gorsza, powiesz jej po dwóch miesiącach relacji, że ją kochasz, Panowie, jest bardzo duże ryzyko, że ta kobieta poczuje się tym po prostu przytłoczona, poczuje się przytłoczona nadmiarem uczuć i zaangażowania z waszej strony. Tak jak wam mówię, kobiece uczucia rozwijają się wolniej niż nasze, więc kobieta będzie chciała po pewnym czasie usłyszeć od ciebie te słowa, ale jeżeli będziesz je wypowiadał zbyt szybko, kiedy ona jeszcze nie wie, co do ciebie czuje, może to po prostu spowodować, że ta kobieta się przestraszy. Czego się przestraszy? Przestraszy się tego, że będzie spotykać się, że spotyka się z facetem, do którego ona jeszcze nie wie, co czuje, a on już zaczyna rzucać kawa na ławę. Temat zakochania, temat miłości, temat związku. No i później właśnie padają z ust kobiety tego typu słowa. Zwolnijmy, nie jestem gotowa na związek, nie wiem, co jeszcze czuję, może lepiej, żebyśmy się na chwilę nie spotykali, może lepiej, abyśmy zostali przyjaciółmi i tak dalej, i tak dalej. Tego typu słowa ze strony kobiety powinny być dla Ciebie komunikatem: zwolnij, przestań mówić tyle o swoich uczuciach. Tak więc panowie, tak jak mówię, jeżeli na początkowym etapie relacji będziecie zbyt wylewni, jeżeli chodzi o mówienie o swoich uczuciach, to ta kobieta może zwyczajnie się przestraszyć, wycofać, no i stwierdzi ona, że może lepiej odpuścić tę relację, bo ja jeszcze do niego niewiele czuję, a on mi mówi, że się zakochał, że mnie kocha, to jest po prostu dla mnie za dużo. Panowie, kolejna ważna sprawa, musicie wziąć pod uwagę to, że jeżeli ta kobieta jest świeżo po rozstaniu, i mówiąc świeżo po rozstaniu, nie mam tutaj konkretnie na myśli tydzień czy dwa tygodnie po rozstaniu. Świeżo po rozstaniu to może być nawet cztery miesiące po rozstaniu, jeżeli była ona z mężczyzną przez kilka lat, albo jeżeli była ona w bardzo intensywnej relacji, to nawet kilka miesięcy po rozstaniu ta kobieta może być silnie związana emocjonalnie ze swoim byłym partnerem i nie będzie ona gotowa na to, aby mówić Ci otwarcie o swoich uczuciach. To wcale nie oznacza, że ona nie chce się z Tobą dalej spotykać. To wcale nie musi oznaczać, że ta dziewczyna Cię nie lubi, czy że ta dziewczyna się w Tobie nie zakocha, ale musisz dać jej na to czas. Czas, przestrzeń i przede wszystkim nie możesz zarzucać jej zbyt szybko swoimi uczuciami. Panowie, kolejna wskazówka. Zachęcam Was przede wszystkim do tego, abyście realnie zastanowili się, co wyczujecie do tej dziewczyny. Słuchajcie, ja nie chcę Ci mówić, co Ty czujesz do tej dziewczyny. To wiesz tylko Ty sam. Więc ja nie chcę umniejszać w żaden sposób Twojego uczucia względem tej dziewczyny. Nie chcę umniejszać w żaden sposób wyjątkowości waszej relacji. Natomiast jeżeli Ty po dwóch miesiącach relacji mówisz jej, że ją kochasz, to chcę Ci tylko powiedzieć, że najprawdopodobniej to nie jest miłość. Moi drodzy, miłość to jest najwyższa forma uczucia, jaką możesz okazać drugiej osobie. Miłość to nie jest uczucie, które rozwija się przez miesiąc, dwa czy przez trzy miesiące czasu. Miłość dojrzewa w nas, kiedy poznajemy realnie, rzeczywiście drugą osobę, kiedy poznajemy jej zalety, ale również wady i kiedy godzimy się z nią być mimo tych wad i mimo tych rzeczy, które nam nie odpowiadają. To oczywiście nie oznacza, że nie możesz się rozstać z kimś, kogo kochasz, tak? Jeżeli na jakimś etapie związku po prostu nie jesteś gotowy dłużej godzić się na pewne rzeczy. Natomiast mówię Ci w tym momencie tylko tyle, że miłość rodzi się z czasem. Więc jeżeli Ty po dwóch miesiącach relacji mówisz jej, że ją kochasz, zastanów się, gdybyś był w stanie kochać każdą dziewczynę po dwóch miesiącach relacji, przez rok byłbyś w stanie pokochać pięć osób. To nie jest realne, panowie, więc zastanówcie się realnie nad tym, co wy czujecie do tej dziewczyny, bo najprawdopodobniej mocno się w niej zauroczyliście, może nawet zakochaliście, ale jeżeli po dwóch, trzech miesiącach ty jej mówisz, że ją, ty jej mówisz, że ją kochasz, to nie jest najprawdopodobniej miłość. Zachęcam Cię do tego, abyś poczytał na temat miłości, na temat tego, jak rozwija się uczucie w relacji, bo to jest bardzo istotny temat, dlatego że jeżeli zbyt szybko Ty wypowiesz jej właśnie te słowa, to może po prostu tę dziewczynę przytłoczyć. Więc w takim razie, jak rozmawiać z kobietami o uczuciach? Kiedy jej powiedzieć, że dużo do niej czujesz? W jaki sposób jej to powiedzieć? Słuchajcie uważnie. Przede wszystkim zachęcam Cię do tego, abyś o uczuciach rozmawiał z kobietą stopniowo, krok po kroku. Nie musisz mówić jej od razu, że się w niej zakochałeś albo że ją kochasz. Możesz powiedzieć jej, że coś do niej czujesz znacznie subtelniej. Możesz jej powiedzieć, że zaczęła ona wiele znaczyć w Twoim życiu, że lubisz się z nią spotykać, że chcesz z nią spędzać więcej czasu, że jest dla Ciebie istotną dziewczyną. Zobacz, jak ona na to zareaguje. Zobacz, co ona odpowie Ci właśnie w odpowiedzi na te Twoje słowa, bo jeżeli ona zareaguje na to czymś na zasadzie mm, dzięki, miło to słyszeć, albo po prostu ukróci temat i powie Ci, czy możecie nie rozmawiać w tym momencie na ten temat, albo powie Ci, wiesz co, yy, może lepiej, żebyśmy zwolnili, ja na razie nie chcę związku. Jeżeli usłyszysz te słowa od kobiety, to jest to dla Ciebie jasny sygnał, abyś zwolnił.
Panowie, bardzo istotna sprawa. Przede wszystkim zachęcam Was do tego, abyście obserwowali, jak ta kobieta odnosi się do tematu rozmowy o uczuciach w Waszym kierunku, tak? Czy ona w ogóle porusza temat uczuć w Waszym kierunku ze swojej strony? Czy ta dziewczyna powiedziała Ci coś na temat tego, że ona bardzo lubi spędzać z Tobą czas, że jesteś dla niej istotnym mężczyzną? Czy zadaje Ci pytania, kim my dla siebie jesteśmy? Czy my jesteśmy razem? Czy Ty coś do mnie czujesz? Jeżeli tego typu pytania nie padają, jeżeli ona nic nie mówi Ci na temat swoich uczuć, to jest to dla Ciebie sygnał, żebyś poczekał z wielkimi deklaracjami, tak? To znaczy, że ona po prostu nie jest jeszcze na to gotowa. To znaczy, że ona na razie sama do końca nie wie. A co jeżeli spotykasz się z dziewczyną, która jest bardzo nieśmiała, która boi się mówić o swoich uczuciach albo w ogóle ma nawet blokadę, jeżeli chodzi o okazywanie uczuć? Bo tak również może być. Przede wszystkim, jeżeli jesteś w takiej sytuacji, to tak jak powiedziałem, zachęcam Cię do tego, abyś o swoich uczuciach mówił powoli, stopniowo, gradualnie, abyś zamiast mówić jej, że się w niej zakochałeś, możesz jej powiedzieć, że bardzo lubisz z nią spędzać czas, że jest dla Ciebie istotna, że nie sądziłeś, że będzie tak fajnie, ale naprawdę zaskoczyła Cię i super Ci się spędza z nią czas. Zobacz, jak ona zareaguje. Jeżeli ona zareaguje pozytywnie, jeżeli ona sama zacznie Ci mówić o tym, że w zasadzie ona myśli to samo, że również jej się podobasz, że jesteś dla niej istotny, że chciałaby z Tobą spędzać więcej czasu, że chciałaby być z Tobą w związku, to znaczy, że idziesz w dobrym kierunku. Natomiast jeżeli ona zareaguje jakimś dziwnym wyrazem twarzy, jeżeli zbije temat, to jest to dla Ciebie jasny sygnał, aby zwolnić i aby nie poruszać tematu uczuć. Panowie, ostatnia wskazówka ode mnie dla Was na dzień dzisiejszy. Powiedziałbym, najważniejsza wskazówka z tego odcinka jest taka, abyś przede wszystkim w najlepszych okolicznościach doprowadził do tego, aby to kobieta jako pierwsza poruszyła temat uczuć. To są idealne okoliczności w relacji. Jeżeli kobieta jako pierwsza przywoła temat uczuć, jeżeli to ona zacznie Cię pytać, wiesz co, tak sobie myślałam o nas ostatnio, tyle się spotykamy, kim my dla siebie jesteśmy? Czy my jesteśmy razem? Czy Ty coś do mnie czujesz? Bo chyba ja coś do Ciebie poczułam. To są idealne okoliczności, w których Ty chcesz się znaleźć. Kiedy ona jako pierwsza porusza ten temat, kiedy ona się otwiera na Ciebie emocjonalnie i wówczas Ty będziesz mógł śmiało powiedzieć jej to, co czujesz. Panowie, bardzo istotna kwestia. Tutaj nie chodzi o to, abyście Wy udawali kogoś, kim nie jesteście, tak? Jeżeli jesteś uczuciowym, wrażliwym mężczyzną i masz ochotę powiedzieć jej o swoich uczuciach, jasne. Ja Ci nie mówię, że Ty nie masz tego robić, tak? Że Ty masz to ukrywać przez miesiące w sobie, ale bądź uważny, obserwuj to, jak ta dziewczyna zachowuje się w Twoim kierunku i dostosuj swoją komunikację do sytuacji, w jakiej jesteś, tak? Jeżeli ta dziewczyna nic Ci kompletnie nie mówi o swoich uczuciach, jest świeżo po rozstaniu z byłym facetem, z którym była dziesięć lat, a Ty po dwóch miesiącach jej zaczniesz wyrzucać kawa na ławę, ile Ty do niej czujesz, masz jak w banku to, że ta dziewczyna się wycofa, więc zastanów się, czy wolisz poczekać chwilę z wyjawieniem swoich uczuć, ale potencjalnie doprowadzić do tego, że ta dziewczyna się w tobie zakocha, że ona również za jakiś czas ci to powie, czy wolisz wyrzucić to kawa na ławę i ryzykować tym, że ta kobieta się po prostu wycofa. Tak jak Ci powiedziałem, mężczyźni zakochują się zdecydowanie szybciej niż kobiety, więc czasami, niestety, strategicznie lepiej nie mówić od razu wszystkiego, lepiej nie rzucać wszystkiego na stół w bardzo wczesnym etapie znajomości, bo po prostu tę dziewczynę przytłoczysz. Więc panowie, mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was użyteczny. Jeżeli macie jakieś pytania, wiecie co zrobić, zostawcie komentarz pod filmem i koniecznie napiszcie do mnie maila, jeżeli macie trudności z jakąś konkretną relacją, z jakąś konkretną kobietą, a może mężczyzną. Dajcie mi znać. Aby dziewczyny, tak jak powiedziałem, pozostawcie komentarz pod filmem i również możecie napisać do mnie maila, jeżeli macie trudności w relacji z jakimś konkretnym mężczyzną. Zrobię co mogę, aby Wam pomóc. No i koniecznie pamiętajcie o tym, aby polajkować ten materiał, aby zasubskrybować ten kanał, aby dać mi znać, że te materiały są dla Was przydatne. I to chyba tyle z mojej strony. Słuchajcie, na sam koniec chcę Wam tylko powiedzieć, że mało mnie ostatnio tutaj było. Tak jak widzicie, niezbyt dużo materiałów ostatnio publikowałem. Wynika to z tego, że również nie miałem ostatnio łatwego okresu w moim życiu, natomiast nie obawiajcie się, kanał będzie się rozwijał. Wiem, powtarzam to od kilku filmów, natomiast musicie mi zawierzyć i dajcie mi trochę czasu. Na pewno będę miał dla Was tutaj wiele wartości i pracuję również nad pierwszym, można powiedzieć, produktem cyfrowym właśnie dla Was, panowie, który będzie dotyczył poznawania kobiet na żywo, ale na razie nie będę Wam więcej spoilerował, dlatego że na pewno zabierze mi to jeszcze trochę czasu. I to tyle na dziś z mojej strony. Mam nadzieję, że u Was w porządku. Trzymajcie się. Do zobaczenia.